Na ulicach starożytnych miast, podobnie zresztą jak jest czasami dzisiaj, kwit handel tanią żywnością, od razu gotową do spożycia. Już w starożytności takie coś było. W Grecji najpopularniejsze były suszone ryby. W Rzymie można było kupić zupę z ciecierzycy podawaną z pieczywem i makaronem. Dużym, dużym uznaniem w Rzymie cieszył się również gotowany lub prażony bób lub smażone ryby, kiełbaski wieprzowe oczywiście, gulasz z kuropatwy czy jajka sadzone. W dziele o sztuce kulinarnej Ksiąg dziesięć, napisanym przez Marka Gawiusza w piątym wieku naszej ery, podał przepis na Isicia omentala. Taka nazwa była, które robione było z mięsa mielonego, wina i pieprzu. Kotlety te smażono na ruszcie i wsadzano w bułkę, jakąkolwiek bułkę, którą wtedy mieli. Obficie polewano ju również garum, czyli słynnym sosem przygotowanym ze sfermentowanych ryb, które Rzymianie podawali prawie do wszystkiego. W Pompejach odnaleziono pozostałości około stu pięćdziesięciu różnych restauracji, które nazywano termopolia. Można było w nich nabyć tanie jedzenie, alkohol, bardzo często brane na wynos. Takie miejsca składały się z jednego małego pomieszczenia, otwartego bezpośrednio na ulicę, żeby ludzie bezpośrednio mogli wejść, z charakterystycznym blatem, z dziurami, do którego wkładano gliniane słoje z jedzeniem i winem. Niektóre termopolia były budowane w taki sposób, aby potencjalny klient mógł zakupić jedzenie bez potrzeby wysiadania z wozu. Wozu oczywiście konnego, nie ma, nie, nie miejcie na myśli, prawda, motoryzacji żadnej. Więc to już było taki zaczątek, pierwszy zaczątek dzisiejszych, prawda, tak zwanych McDrive'ów, czy prawda, innych takich restauracji, gdzie można podjechać, przez okienko podać i już coś jest. W średniowiecznej Europie duże obszary miejskie wspierały licznych sprzedawców, u których można było nabyć gotowe dania, takie jak ciasta, pasty, gofry, wafle, paszteciki, naleśniki, gotowane mięsa. Wszystko było od razu gotowe do spożycia. Również Aztekowie mieli sprzedawców na swoich targowiskach, targowiskach, które sprzedawali atoli, czyli kleik z ciasta kukurydzianego, tamales z różnego rodzaju już gotowanego mięsa, czy pieczone, uwaga, insekty. W piętnastym wieku w Niemczech zaczęto serwować kotlety z siekanej wołowiny. W Hamburgu y, podobno po raz pierwszy je podawano, dlatego, dlatego nazwano je stekami hamburskimi.
Przywiezione przez niemieckich emigrantów do Ameryki bardzo, sta-, bardzo szybko stały się popularne i na stałe weszły do kanonu kuchni amerykańskiej. Długo pozostawały tylko siekanymi kotletami. Aż do tysiąc osiemset osiemdziesiątego piątego roku, <clears throat> kiedy to niejaki Charles Charlie Nagrin wzorem Lorda Sandwicha wpakował stek hamburski między dwie kromki chleba. Jego klienci byli zachwyceni, a konkurencja szybko podchwyciła pomysł. W tysiąc dziewięćset czwartym roku na targach garncarskich Fletcher Davis zaproponował klientom kotlet na grzance z bułki z sałatą, musztardą i ketchupem. Reszta, jak to mówią, jest historią. Tak przybra-, przybrany kotlet w grillowanej bułce podbił Amerykę i w ten sposób powstał dzisiaj znany nam pod nazwą hamburger. I można go zjeść w każdym amerykańskim mieście i nie tylko amerykańskim. Na ulicach Wrocławia też takie coś jest do dostania. Pierwszą siecią sprzedającą hamburgery była sieć, jak myślicie, która? Nie, nie McDonald's, bo McDonald's powstał znacznie później. Kansaska sieć White Castle, tak to się nazywała, a następna była dopiero K F C, a dopiero później McDonald's. I tak powstawały frytki, hamburgery, hot dogi, pizze, sandwicze, tortille, wrapy, pizze, jak mówiłem, i szybkie inne potrawy zaliczane do jednej kategorii szybkiego jedzenia, tak zwanych fast foodów. <clears throat> Czyli szybko przygotowanych, serwowanych na poczekaniu potraw, które od lat cieszą się niesłabnącą popularnością. Nawet w okresie tej dzisiejszej pandemii <clears throat> te, tego rodzaju bary, tego rodzaju serwowane posiłki też są bardzo, bardzo często odwiedzane, bo właśnie tak jak wspomnieliśmy przed chwileczką, mają podjazdy dla samochodów, nie trzeba mieć kontaktu żadnego, przez mikrofon się zamawia, przez okienko się podaje torebkę i można już od razu <clears throat> wyjechać. Każdy wie, że są niezdrowe, każdy wie, że są <clears throat> w jakikolwiek sposób prowadzą do jakby otyłości, nawet cukrzycy, a nawet do różnych innych chorób, ale trudno znaleźć dzisiaj osobę, która by przynajmniej raz czegoś takiego nie spróbowała. Nie spróbowała frytek, kebaba, hamburgera. Dlaczego zdobyły taką popularność? Skąd się wzięła ta popularność takich, takich rzeczy szybko przygotowanych, szybko dostanie, szybko do jedzenia, wziąć i wyjść i, i, i jeść? Co, skąd się to wzięło?
To dlatego, że wszyscy się dzisiaj gdzieś spieszą. I tak jest już od lat. Wszyscy gdzieś się spieszą. Wszyscy chcą gdzieś robić wszystko na szybko. Spieszymy się, gonią nas terminy. Mamy problem, gdy musimy odpocząć. Czynności, które kiedyś wypełniały dosyć znaczącą część życia, choćby takie jak czytanie książek, prace domowe, odkurzanie, pranie. Dzisiaj nie zajmujemy się nimi. A, nagle, a my ciągle nie mamy czasu. Dzisiaj pra-, do pralki wrzucamy pranie, robota się włącza w aplikacji, który sprząta, zmywarka chodzi, myje naczynia, a my ciągle nie mamy czasu. Spotkania z rodziną czy przyjaciółmi są marginalizowane, ponieważ brakuje nam na nie, na nie czasu. Nie, nie możemy się spotykać, nie spotykamy się. Jedzenie typu fast food kusi smakiem, ale należy pamiętać, że to zasługa aromatów, to sztucznych aromatów, sztucznych substancji dodawanych do tych produktów. W rzeczywistości fast foody zapychają żołądek, a nie nasycają głodu. I tak zagonieni przez cały ten pośpiech przenosimy to wszystko, cokolwiek mamy. Gonitwę przenosimy z życia codziennego, fizycznego na życie duchowe. I tu też możemy zauważyć pośpiech i potrzebę mocnych doświadczeń. Współczesny człowiek chce osiągnąć wszystko w jak najkrótszym czasie. Dba o siebie, o swoje zdrowie, o bezpieczeństwo. Ma mało czasu, więc wszystko przeżywa intensywnie. Nawet szybko wypoczywa. Lubi gadżety, mocne przeżycia, życie na krawędzi. Prawdziwych i istotnych dla każdego człowieka przeżyć i wartości nie da się zastąpić gotowymi rozwiązaniami. To, co jest ożywione, musi być podtrzymywane <clears throat> w swoim istnieniu pokarmem. Odpowiednim dla odpowiedniego istnienia. Inaczej marnieje. Spróbujcie nie podlać kwiatka. Nawet ja o tym wiem, chociaż z ogrodnictwa i, prawda, różnego rodzaju rzeczy jestem całkowitym laikiem. Nie wiem, jak ten kwiatek się nazywa, nie wiem, jak ten się kwiatek nazywa, ale wiem, że jeżeli się go nie podleje, przynajmniej raz na jakiś czas, odpowiedni dla, te, dla, dla danych kwiatków, to potem może być za późno. Żona kiedyś wyjechała na, do, do, do Asi w Londynie. Mamy kilka, takie całe parapety kwiatków. I mnie się wydawało, że je wszystkie podlewałem, ale o jednym zapomniałem. Gdzieś stał za doniczką kolejny taki mały kwiatuszek sobie stał. Jakieś takie listki, ja nie wiem, jak on się nazywa. I kiedy go zauważyłem i go zacząłem podlewać, to już było za późno. On już usechł.
Brak pożywienia lub pokarm niewłaściwy dla ciała staje się powodem różnych chorób. Nie służy ciału także i nadmiar pożywienia. Podobnie ma się sprawa z duchową sferą życia człowieka. By mogła się ona rozwijać, musi być karmiona właściwym pokarmem. Ale nie bułką, nie chlebem, nie sałatą, ale czym? Czym jest pokarm dla duszy naszej? Ewangelii Jana, szósty rozdział. Od wiersza trzydziestego drugiego będę czytał. Wtedy rzekł im Jezus: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, nie Mojżesz dał wam chleb z nieba, ale Ojciec mój, mój daje wam prawdziwy chleb z nieba. Albowiem chleb Boży to ten, który z nieba zstępuje i daje światu żywot. Wtedy rzekli do niego: Panie, dawaj nam zawsze tego chleba. Tacy byli często ludzie, tacy, tacy są ludzie. Jeżeli ktoś powie, to daj, dam Panie, ja chcemy, chcemy ten chleb. I wtedy Jezus im odpowiedział: ja jestem chlebem żywota. Kto do mnie przychodzi, nigdy łaknąć nie będzie. A kto wierzy we mnie, nigdy pragnąć nie będzie. I w czterdziestym ósmym wersecie szóstego rozdziału powiedział mi wprost: ja jestem chlebem żywota. W Parku Narodowym w, Stanie, w Stanach Zjednoczonych zauważono, że niedźwiedzie, populacja niedźwiedzi bardzo zmalała. Zaczęła się kurczyć. Ponieważ niedźwiedzie w Parku Narodowym nie mogą być zabijane, ani nie mogą nic, zaczęto badać dlaczego, co jest przyczyną, że tych niedźwiedzi ubywa. Zaczęli badać, zaczęli obserwować niedźwiedzie, zaczęli je interesować się i okazało się, że niedźwiedzie umierają z głodu. Z głodu? W Parku Narodowym? Mają do dyspozycji wszystko, cokolwiek jest. Tam jest naturalny dobór, że tak powiem, życia. Silniejszy zabija słabszego. Słabszy umiera. Chory ginie. To jest naturalny dobór. Dlaczego niedźwiedzie giną z głodu? Okazało się, że niedźwiedzie giną z głodu z powodu turystów. Ponieważ kiedy turyści przyjeżdżali do takiego parku, to również spożywali tam posiłki. Zostawiali mnóstwo okruchów różnych rodzajów odpadków. Zostawiali to wszystko na widoku, nie sprzątali po sobie. Co spowodowało, że niedźwiedzie mieli gotowy pokarm, nie musieli polować. I przez lata, niemalże można powiedzieć, oduczyły się polować, oduczyły się zdobywać po-, pożywienie swoimi własnymi siłami. Mieli gotowiec. Przychodzili, jest. Kiedy turystów zabrakło, Kiedy z pewnych przyczyn zamknięto park dla zwiedzających, niedźwiedzie zostały pozbawione źródła tego, tego jedzenia. Musieliby polować znowu, ale one nie wiedziały, jak się teraz poluje. One oduczyły się, były zbyt leniwe, zbyt być może otyłe, zbyt wolne, żeby polować. My również przyzwyczajeni do fast foodowego jedzenia w pośpiechu, w codziennym życiu ulegamy całej masie zamienników duchowego życia. Tekst biblijny przesłany nam przez es em es a, gotowa modlitwa w jakiejś intencji. Jak się zgadzasz, to w odpowiedzi tylko kliknij tak. Już jest gotowy, nie musi myśleć na temat tej modlitwy. Ona jest wypisana, przeczytałeś, kliknij tak, do widzenia. Yy, gotowa modlitwa w jakiejś intencji. Gotowe tekst, gotowce tekstów, modlitw, abyś tylko nie musiał tracić czasu na pracę. Znaleźć można na wszystkich mediach społecznościowych. Tak, takie, takie rzeczy. Weź, przeczytaj, kliknij, wyślij, yy, nie musisz szukać, nie musisz grzebać, nie musisz czytać Pisma Świętego, dostaniesz codziennie jak tekst, to dostaniesz codziennie dwa. Ja nie mówię, że to jest złe. Nie, absolutnie. Ja mówię, że przyzwyczajenie do takich rzeczy możemy zapomnieć yy, yy, Nowy Testament, Stary Testament, gdzie, co to znaczy? Co to jest? Stary, stary to na początku, czy nowy na początku? Objawienie, to, co, co za księga? Ja, ja nie wiem, co to jest, bo ja mam wszystko napisane już w komórce. Mam napisane tu tekst, es em es a, czytam, jest. Co tam pisze O B J? Nie wiem, co to jest O B J. Nie wiem, co to jest Z A. Skąd ja mogę teraz to wiedzieć? Można znaleźć propozycję. Złóż ręce przed ekranem swojego smartfona, komputera, tabletu i powiedz amen. Na dziś wystarczy. Do biegu gotowi start. I do pracy. I pędzimy. A przecież sam Pan Jezus w Ewangelii Jana powiedział o pokarmie. W Ewangelii Jana czwarty rozdział, trzydziesty drugi werset. Ja mam pokarm do jedzenia, o którym wy nie wiecie. To jest historia Samarytanki. Uczniowie poszli coś kupić do jedzenia. Wracam spokojnie i chcę mu dać jeść, on mówi, on, ja mam pokarm, o którym wy nie wiecie. Myślą sobie, co, mu ktoś przynieść do, coś do jedzenia? I w trzydziestym czwartym wersecie powiedział tak. Moim pokarmem jest pełnić wolę tego, który mnie posłał i dokonać jego dzieła. To jest moim pokarmem. Gdzie znajdujemy, znajdziemy ten pokarm, który opisuje wolę Ojca, który posłał Jezusa? Oczywiście w Księdze, w Piśmie Świętym, w którym trzeba coś poszukać.
Karmi się Bogiem każdy, kto w duchu wiary wczytuje się i wsłuchuje słowa Biblii. Stary i Nowy Testament są adresem do wszystkich ludzi, wszystkich czasów. Co zrobi, aby ten pokarm był skuteczny? Księga Ezechiela, rozdział trzeci, wiersz dziesiąty. Czytam według Biblii Tysiąclecia. Wreszcie powiedział mi, synu człowieczy, weź sobie do serca wszystkie słowa, które wyrzekłem do, cie, do, do ciebie i przyjmij je do swoich uszu. I przyjmij je do swoich uszu. Trzeba więc pozwolić, aby przeczytane słowo przebiło się przez rozum i trafiło do serca. Jest takich sześć etapów. Szybko je, je przejdziemy. Karmienia się Słowem Bożym. Czytanie. Księga, Księga Objawienia, pierwszy rozdział, wiersz trzeci. Błogosławiony ten, który co robi? Czyta. I ci, którzy słuchają słów proroctwa tego, zachowują to, co w nim jest napisane. I ten, ten tekst zawiera jakby, jakby trzy etapy nasze, ale zaraz chwilę sami zrozumiecie i wszystkie etapy przejdziemy. Drugi etap, słuchanie. List apostoła Pawła do Rzymian, dziesiąty rozdział, wiersz siedemnasty. Wiara tedy jest ze słuchania, a słuchanie przez słowo Chrystusowe. W Ewangelii Łukasza w ósmym rozdziale czytamy: baczcie więc jak słuchajcie, jak słuchacie. A w Księdze Objawienia, w listach do siedmiu zborów, na każdy, przy każdym liście siedem razy powtórzę to samo. Kto ma uszy, niechaj słucha. Kolejny etap, studiowanie. Znamy ten tekst z Dziejów Apostolskich, siedemnasty rozdział, wiersz siedemnasty, o Berejczykach, którzy byli szlachetniejszego usposobienia niż owi w Tesalonice, ponieważ oni przyjęli słowo z całą gotowością. Co robili codziennie? Badali, inaczej mówiąc, studiowali całe to słowo. Czy tak się rzeczy mają? Kolejny etap, zapamiętywanie. Psalm sto dziewiętnasty, wiersz jedenasty. W sercu moim przechowuję słowo Twoje. Wiecie dobrze o tym, że dziecko nauczone wiersza psalmu, tekstu pamięciowego, jakiegokolwiek tekstu w czasie, kiedy jest dzieci, jako dziecko, kiedy gdzieś tam mówi tutaj na środku, gdzieś tam na lekcjach religii, nauczy się tekstu na pamięć, to on ten tekst potrafi pamiętać aż do, aż do późnej starości nawet. Nauczony na pamięć tego tekstu. On na początku nawet nie wie, co ten tekst może znaczyć. Ale on, go, on się nauczył tego tekstu. On wie, że taki tekst jest. Z przypowieści Salomona, siódmy rozdział. Strzeż moich przykazań, a będziesz żył. Strzeż mojego skazania jak swojej źrenicy. Przywiąż do swoich palców i wypisz na tablicy swojego serca. Przywiąż, wypisz, pamiętaj o tym. I to jest jedna z ważniejszych rzeczy. Zapamiętywanie tekstów. Uczenia się tych tekstów w jakikolwiek sposób one tam są.
Kolejny etap, rozmyślanie. Szczęśliwy mąż, który nie idzie radą bezbożnych, ani nie stoi na drodze grzeszników. Wiersz drugi. Lecz ma upodobanie w zakonie Pana i zakon jego rozważa dniem i nocą. Rozważa, czyli cały czas o nim myśli. Uwaga, nie myśli o serialu. Nie myśli o tym, co nas w mediach społecznościowych. Nie myśli o tym, jaki program jest naj, najlepszy do tego. On myśli o czym? O słowie Pana. No i trzeba, skoro rozmyślamy, to trzeba to stosować w naszym życiu. Ktokolwiek by tedy rozwiązał jedno z przykazań najmniejszych i nauczałby tak ludzi, najmniejszym będzie nazwany w Królestwie Niebios. A ktokolwiek by czynił i nauczył, tak będzie nazwany wielki w Królestwie Niebios. Bądźcie wykonawcami słowa, mówi list Jakuba, a nie tylko słuchaczami. Czyli stosujmy to w naszym życiu nie tylko teoretycznie, ale idźmy za tym. Sześć etapów. Czytanie, słuchanie, studiowanie, zapamiętywanie, rozmyślanie i stosowanie. Zadbaj o dietę duchową. Nie karm się duchowym fast foodem. Stosuj te sześć etapów właściwego karmienia swojego duchowego życia. Uważaj, abyś nie zagłodził duszy, nie zagłodził swojego serca, nie zagłodził swojego rozumu, nie zagłodził swojego duchowego życia. Dbaj o szczerą i prawdziwą relację z Ojcem, spożywając chleb żywota w świetle i zrozumieniu Ducha Świętego. Amen.